Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Dzisiaj zrobimy sobie rentgen pojazdu Chaffee. Dlaczego ten pojazd? Dlatego, że jest to świetny pojazd do nauki gry, a dla graczy, którzy już grać potrafią, jest to naprawdę świetna zabawka. Posiada naprawdę sporo, sporo atutów. Mnie gra się nim naprawdę, naprawdę przyjemnie i no polecam jednak każdemu. Podpowiem Wam, jakie perki na nim zrobić, jakie wyposażenie. Jest to moja opinia, są gracze, którzy stosują inne, ale z mojego doświadczenia wynika, że no taka konfiguracja dla mnie jest najkorzystniejsza z dwóch względów. Jeden to jest wzgląd taki, że no zmieniły się lighty w ostatnim patchu i tak naprawdę rola ich także zmieniła się całkowicie. I teraz te pojazdy nie służą już tylko i wyłącznie do spotowania, ale także do walki. A druga sprawa, że no jednak taka konfiguracja, w jakiej ja mam, przekłada się na to, że te pojazdy dobrze zarabiają kredyty. I tak, no może od czego zaczniemy? Zacznijmy może od atutów tego pojazdu, czyli tak naprawdę największym jego atutem jest mobilność, czyli posiada silnik 500 koni przy masie 18,5 tony tu w tej konfiguracji, w której ja go mam, czyli moc 26 koni na tonę, to naprawdę jest całkiem, całkiem sporo. Prędkość jego 62 maksymalna jest także no całkiem, całkiem spora, pozwala naprawdę na niezłe manewrowanie. Ja sobie cenię w nim także zasięg widzenia i w tej konfiguracji, w jakiej ja go mam, to jest 485 pasywnego zasięgu widzenia, a mój aktywny zasięg widzenia to jest 427 metrów przy załodze, która ma jeden perk, czyli jednoperkowa załoga plus wentylacja i powłoka antyrefleksyjna. Jednak włożę na nim lornetkę z tego względu, że zdarza się, że spotuję albo sam sobie wykrywam przeciwników. No jednak bardzo często gram na tyle rozważnie, że zostaję do końca bitwy i w tym momencie ten zasięg widzenia się bardzo przydaje.
Z drugiej strony patrząc, zasięg widzenia przyda Wam się w każdym pojeździe, bo poza kredytami, które otrzymacie za zadane obrażenia, to także za wyspotowane pojazdy otrzymuje się kredyty i jest ich naprawdę całkiem sporo i tak naprawdę dla wszystkich graczy, którzy mają problem z pozyskiwaniem tych kredytów, to radziłbym, powiedzmy, zmienić sobie wyposażenie na pojazdach i to się przełoży jednak na ilość zarabianych kredytów. Dobra. Przejdźmy może tak, zajrzeliśmy sobie w jego mobilność. Teraz zobaczmy sobie jego żywotność, czyli to jest 360 punktów HP, pancerz kadłuba to jest 25, pancerz wieży 38 z przodu, 25 z boku i z tyłu. Może zobaczmy sobie go w inspektorze pancerza. Czekajcie chwileczkę. Wyświetl w garażu. Zobaczymy sobie go tutaj w ten sposób. No i tak, no najmocniejsze jego elementy to jednak jest wieża tutaj z przodu i przód kadłuba, ale no jednak nie nastawiałbym się na to, by ten kadłub cokolwiek odbił. To tak naprawdę jest pojazd niezwykle mięciutki i praktycznie nawet drugie tiery nas dałyby radę przebić, ale tutaj jednak już ten pancerz na wieży, powiedzmy, zobaczcie, 70, 100 nawet, a teraz weźcie pod uwagę, gdy wystawiacie tylko czubek tej wieży, jesteście dobrze, dobrze skontowani, czyli widać tylko kawałek, to no raz, że utrudnione jest celowanie w niego ze względu na mały obiekt, który wystaje, to jednak tu tego pancerza już coś będzie, ale tak jak mówię, no tu bazujemy na tym, że jednak opuszczamy te działo do dołu. Z boku no, pancerza nie ma na nim praktycznie wcale, zobaczcie, 25, 25, z tyłu nawet 19, czyli praktycznie to przebija nas wszystko, no nie ma się co czarować. Na pewno pancerz w tym pojeździe nie odgrywa żadnego znaczenia. Zresztą moim zdaniem bardzo mało jest pojazdów takich, w których pancerz odgrywa rolę w tej grze. Są to pojazdy, powiedzmy, tam od szóstego tieru do góry i to też tylko niektóre wybrane, bo tak naprawdę nikt nie ma żadnych skrupułów. Jeśli nie przebija was normalną amunicją, to ładuje amunicję goldową i przebija każdego. Dobra, przejdźmy sobie do garażu teraz, jak on tutaj wygląda, czyli no, że tak powiem, pancerza tutaj, tak jak mówię, no nie ma. Mamy tak, średnią penetrację 96 na pocisku zwykłym, 110 uszkodzeń, szybkostrzelność 14,5 strzała na minutę. Faktem jest, że jest to u mnie tutaj z wentylacją.
Czas przeładowania 4 sekundy z ogonkiem, prędkość obrotu wieży naprawdę całkiem niezła, 46 <clears throat> stopni, plus do tego, jeśli zobaczymy sobie tutaj mobilność, prędkość obrotu kadłuba jest 44, czyli summa summarum mamy 90, to jest naprawdę świetna wartość. Depresja działa minus 10, to także pozwoli nam powiedzmy wychylać tylko czubek wieży. Czas celowania jest w tym pojeździe bardzo dobry, aczkolwiek no, miałbym mocne zastrzeżenia do jednak tego rozrzutu. 0,41 to jest słaba celność, ale no, gdyby w tym pojeździe powiedzmy ta celność była jeszcze zdecydowanie większa, to już wykraczałbym mocno poza swój tier i jednak no, jakaś tam równowaga musi być zachowana, bo fajnie jest, gdy my gramy takim pojazdem, ale jeśli gramy przeciwko niemu, to już nie wygląda tak różowo. Teraz jaką ja radziłbym Wam konfigurację? No ja radziłbym Wam na tym pojeździe zdecydowanie powłokę antyrefleksyjną, zdecydowanie wentylację, to zwiększy Wam znacząco zasięg widzenia i ja wożę sobie lornetkę, jednak no ja wolę polegać sam na sobie, nie liczę na to, że ktoś będzie spotował dla mnie, nie odczuwam takiej potrzeby, więc tak jak mówię, no chcesz coś mieć zrobione, to zrób sobie to sam, ale jeśli ktoś chce jakiś inny moduł, no to z tych pozostałych, że tak powiem, rozsądnym wyborem moim zdaniem wydaje się stabilizator pionowy i mechanizm dosyłający. Dlaczego nie system naprowadzania, który ja często stosuję? Z tego względu, że tu już czas celowania jest 1,5 sekundy, więc jest bardzo, bardzo niski, a stabilizator pionowy zwiększy nam celność podczas ruchu, czyli jak obracamy samą wieżę, czy tam jak jedziemy, to jednak ta celność się zwiększy. Oraz mechanizm dosyłający, czyli no jednak te ładowanie nasze wzrośnie. Ale tak jak mówię, no tu jest 4 sekundy, że tak powiem, mamy czas przeładowania, czyli także ten czas jest bardzo szybki. Zwiększymy go o 10%, ale czy to będzie aż tak korzystne? No nie wydaje mi się. Jednak moim zdaniem lornetka jest najlepszym wyborem. Jeszcze można by było zastosować siatkę, ale tak jak mówię, no to jest konfiguracja, którą ja wybrałem.
Ja na tym pojeździe wożę 33 pociski zwykłe, 15 premium. Dlaczego? Dlatego, że czasami losuję ten pojazd jednak na tier 7 i te APCR-y się powiedzmy przydają. No jak traficie takiego powiedzmy T29 na przykład, no to z przodu nawet nie jesteście w stanie go przebić, ale z boku już tak, a no jednak tak jak mówię, no ja powiedzmy dla mnie priorytetem jest wygranie bitwy i jeśli trzeba użyć tej amunicji premium, to jakoś nie mam skrupułów. Dlaczego nie wożę amunicji odłamkowo-burzącej? No z bardzo prostego względu, zobaczcie. Penetracja 38, uszkodzenia 131 do 219. Tak naprawdę teoretycznie dużo graczy wozi do zbijania kapa. Ja uważam, że w takim wypadku powiedzmy te trzy pociski, które woziłbym tutaj, to wolę sobie je wozić jako APCR-y i w tym momencie no jednak są zdecydowanie bardziej użyteczne dla mnie. Wożę sobie mały zestaw naprawczy, małą apteczkę i automatyczną gaśnicę. Nie wożę na żadnym pojeździe tej gaśnicy ręcznej z tego względu, że te pojazdy się palą na tyle rzadko, że spokojnie można założyć sobie automatyczny system. Mało tego, kupuję zawsze to w promocji, więc 10 tysięcy to nie jest jakiś niebotyczny wydatek. A kiedyś woziłem na pojazdach, w 90% pojazdów, dwa zestawy naprawcze, czyli mały zestaw naprawczy, małą apteczkę i duży zestaw naprawczy. No teraz nie wożę z tego względu, że jednak co 90 sekund możemy sobie użyć tego małego zestawu naprawczego, co nie zmienia faktu, że tak naprawdę nie przypominam sobie może na, nie wiem, ja tu mam 300 bitew wykonanych, 290 na tym pojeździe, to być może zapalono mi go, nie wiem, dwa razy, na pewno nie więcej, także wożenie tej gaśnicy też tak ma się nijak, no nie wiem, czy może nie lepszym wyborem by był właśnie ten drugi zestaw naprawczy. Teraz jakie wybrać perki na tym pojeździe? Ogólnie no, na pewno dużo graczy będzie szkoliło pierwszy perk w ogóle na tym pojeździe. Tym bardziej, że tak jak mówię, no świetnie nadaje się do nauki gry, jednak poznacie mapy, macie możliwość szybkiego przemieszczania się. Priorytetem dla mnie na każdym pojeździe jest u dowódcy szósty zmysł. Ja ten perk robię z reguły za wolne doświadczenie, które tam powiedzmy no raz na miesiąc czy raz na dwa jest z przelicznikiem razy 10, czyli w tym momencie wykorzystuję tą promocję i za 21 tysięcy wolnego doświadczenia mam tą żarówkę. Teraz tak. <clears throat> Dla celowniczego pierwszy perk to jest ukrywanie, tak jak na wszystkich czołgach lekkich u mnie.
Dla kierowcy także ukrywanie, dla radiooperatora na każdym pojeździe poza artylerią u mnie pierwszym perkiem jest rozeznanie w sytuacji. To jest 3% zasięgu widzenia więcej, więc to już jest naprawdę spora różnica. U ładowniczego także jest to ukrywanie. Na drugi, tu tymczasowo mam teraz zrobiony zwiat, który zwiększa o 2% zasięg widzenia, z tego względu, że pierwszy perk zrobiłem za wolne doświadczenie i dysproporcja pomiędzy tymi pozostałymi załogantami a dowódcą jest na tyle duża, że nim oni go powiedzmy dogonią, to jednak korzystam z tych 2%. Jak wszyscy będą mieli możliwość zbadania drugiego perka, to tutaj zresetuję i drugim perkiem u dowódcy, <coughs> przepraszam, jak i pozostałych załogantów będzie Braterstwo Broni. Trzecim perkiem u dowódcy na pewno tutaj będzie zwiat. U kogo? U celowniczego trzecim perkiem będzie wyznaczony cel. Jednak widzenie przeciwnika przez 2 sekundy dłużej jest to spory bonus według mnie. Trzeci perk u kierowcy mechanika to będzie albo gładka jazda, albo hamowanie sprzęgłem. Wydaje mi się, że gładka jazda jednak będzie korzystniejsza. Jednak celność w ruchu, no ja tym pojazdem gram z reguły dość żwawo, więc to się przyda. Trzeci perk u radiooperatora to będzie maskowanie, którego tutaj nie było jako pierwszego. U ładowniczego trzeci perk to będzie desperat. No jednak często się zdarza, że jestem powiedzmy na jakimś ogrysku, więc ten czas przeładowania, gdy się zwiększy, jest dla mnie no jakimś takim wymiernym bonusem, z tym, że tak jak mówię, no działa to wtedy, kiedy wasz pojazd ma mniej niż 10% punktów wytrzymałości. Na czwarty perk chyba najprawdopodobniej u większości dałbym naprawę, ale na tym pojeździe na pewno nie będę tutaj szkolił czwartego perka, z tego względu, że ta załoga po wyszkoleniu powiedzmy drugiego pójdzie do jakiegoś pojazdu wyżej, a tu znowu będę sobie szkolił nową na tych samych powiedzmy perkach wybranych, czyli tak naprawdę zdubluję to, co tutaj teraz wybrałem, a ta załoga, tak jak mówię, pójdzie sobie gdzieś wyżej. Teraz wejdźmy sobie może do porównania i zobaczmy teraz tak, w takiej konfiguracji jak <clears throat> ja go posiadam.
Tu mamy maskowanie 32%. Zasięg widzenia jest 486 metrów. Po zbadaniu Braterstwa Broni to będzie 497 i bez lornetki aktywna to będzie 437, czyli jednak na tym pojeździe będę woził lornetkę cały czas, bo mimo że Braterstwo Broni, że tak powiem, spowoduje wzrost o 9 metrów, nie, o 11 metrów, to mimo wszystko nadal jednak no, ten zasięg widzenia będzie poniżej 445 i ja w takim wypadku, jeśli na pojazdach mam ten zasięg widzenia mniejszy, wożę sobie tą lornetkę. Co jeszcze o tym pojeździe można powiedzieć? No tak jak powiedziałem, pojazd bardzo ruchliwy, bardzo żwawy. Przed nakręceniem tego materiału zagrałem sobie dwie bitwy gwoli przypomnienia, jak się nim gra, czy się zmienił jakoś po ostatnim patchu, bo jakiś czas nim nie grałem. I no zobaczcie sobie bitwę. No moim zdaniem naprawdę świetny pojazd. No nie zmienił się, tak jak się nim grało świetnie, tak nadal się nim gra świetnie. Zresztą średnie obrażenia moje na tym pojeździe to jest 525 przy jego wytrzymałości 360, czyli powiedzmy razy półtorej robię tą ilość HP, którą on posiada. Gdzie on tutaj jest? Chaffee, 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 szukajmy. Gdzie on się tu podział? Gdzie jest Chaffee? Tu jest Chaffee. No, 1,57, czyli wynik naprawdę całkiem fajny, zwłaszcza jak na czołg lekki. Naprawdę pojazd niezwykle przyjemny, polecam. Jeśli o czymś zapomniałem, napiszcie w komentarzu, to postaram się albo dołożyć to w odpowiedzi, albo być może w jakimś, powiedzmy, aneksie do tego. Tak jak mówię, no tu cykl tych pojazdów się dopiero zaczyna i <clears throat> będzie podzielony na dwie części, czyli jeden to będą pojazdy pod rentgenem, czyli tak naprawdę przyjrzymy się tym pojazdom bardzo dokładnie, a drugi to będzie cykl tych polecanych pojazdów dla tych graczy początkujących. To, że tak powiem, moja opinia, jak pomóc tym graczom początkującym. No myślę, że to wszystko z tej strony. Zapraszam do komentarza, oceny ewentualnej. Dzięki śliczne za oglądanie.